Co on tam robi?
Nic, siedzi jak ten kołek.
Gdzie są kamienie?
Gdzieś pod gruzami. Wiem tylko, że on ich nie ma.
I niech tak pozostanie.
Wiecie, że to pułapka, nie?
Ta, jakoś mi to wisi.
Świetnie. Dopóki mamy na ten temat podobne zdanie. Zabijmy go w końcu porządnie.
Nie mogliście żyć ze świadomością porażki. I co osiągnęliście? Znowu tu jestem. Sądziłem, że gdy zgładzę połowę życia, reszta wszechświata rozkwitnie. Ale pokazaliście mi, że to niemożliwe. Dopóki żyją ci, którzy pamiętają, jak było, zawsze znajdą się tacy, którzy nie będą zdolni zaakceptować, jak może być. Będą się opierać.
No, potworne z nas uparciuchy.
Tak, jestem wdzięczny, ponieważ wreszcie rozumiem, co muszę zrobić. Teraz wiem, że muszę rozedrzeć cały ten wszechświat na atomy. A potem z pomocą kamieni, które dla mnie zebraliście, stworzę nowy, kipiący życiem, który będzie radować się tym, co otrzymał, zamiast opłakiwać straty. Wdzięczny wszechświat.
Zbudowany na zgliszczach.
Nikt się nie dowie, bo nie będzie miał kto im powiedzieć.